Dopiero co byłeś w sumie z bratem na aferkach wtedy z Natanem, to co się stało przez ten czas, że aż tak zmieniłeś zdanie?
Słuchaj, zajebiście nawet to wspomniałeś. Po pewnych sytuacjach z Boxdelem była sytuacja, kiedy kurwa, chłopie, on takie socjopatyczne kurwa techniki stosuje, manipulacyjne, kurwa, gdzie ja stary wychowywałem się ze sotką dzieciaków z problemami strasznymi. I znam wszystkie zachowania od podszewki, mimo że nie jestem po szkołach i tak dalej, to po prostu umiem czuć ludzi bardzo. Gość kurwa po jakiejś tam sytuacji wyjechał do mnie z tekstem, żeby obniżyć moją wartość, żebym ja był pod ludziem, żebym zrozumiał, że on jest nad i żebym ja się dostosował do pewnych rzeczy. Jak on mi wyjebał z tekstem, że Paweł, przecież ja cię wziąłem do aferek i tak dalej. Jakby to kurwa był jakiś wyznacznik tego, że on mnie nagrodził za coś. Ja mówię, kurwa stary, co ty robisz? Ja ci zrobiłem jedną z większych oglądalności, kurwa, pajacu, na tych aferkach. Zapłaciłeś mi chociaż grosza? Nie, bo nawet bym nie wziął tego grosza, bo byłeś moim kolegą. I robiłem to tylko dla ciebie, bo mnie zaprosiłeś. A ty mi kurwa jeszcze mówisz, że zapraszasz mnie do aferek i próbujesz mi robić wyrzuty lub próbujesz mi wyperswadować, że ja zostałem nagrodzony, żebym ja był wdzięczny za to? No popierdoliło ci chłopie we łbie? Tobie kurwa sufit na łeb się spierdolił, czy co? No stary, nie można tak traktować ludzi. Naprawdę, ja... Skończmy ten temat. Jakby mówię, jak będę miał ochotę nagrać o nim film, pokazać jaki jest naprawdę, to to zrobię. I możliwe, że to zrobię. Zobaczymy. Na razie zakończymy temat Boxdela.